Dobry. Dobry.
Boisko co? Spoko, nie? A trenujecie tutaj, nie było gdzie, nie? Tutaj cały tydzień. No, kurwa, 3 razy też wyszliśmy na gówno, więc...
Chłopy, co nic nie robicie? No tak, no Matej, tak, już mieliśmy okazję poznać. No, jeżeli chodzi o Jonę, no to 40-krotny debiutant. Dziękuję.
Sonia, zostawisz mnie
Jak nie masz widzę K1, to ty możesz tak się ze mną wiesz.
No wiem.
<laughs>
Nie no, wszystko w porządku. Jak tam? Inny mecz, nie?
No, inny mecz, inny mecz.
Fajnie. Ja też Kuziego jak zobaczyłem w herbie Korony też inaczej.
Dziwnie, nie?
No dziwnie.
Dziwnie to wszystko.
Taka kolej losu.
Niestety, takie życie.
Proszę przejść.
Mam nadzieję, że będzie dobrze, no nie?
A jak pan ocenia transfery?
Transfery?
Tak. 5 nowych zawodników w drużynie.
No liczę na to, że coś przyniosą do zespołu, bo jak nie, to 2010 trzeba będzie powtórzyć, znaczy 15, jak będzie lipa. Mam nadzieję, że Bartoszek da sobie radę, bo jest przecież, no, co by nie powiedzieć, to co zrobił z Koroną w zeszłym sezonie to naprawdę piękna sprawa. No mam nadzieję, że pomoże to Manice.
Pięknie! Co jest? Ja też mam to.
Do drużyny dołączyło 5 nowych zawodników.
14 minuty meczu drużyna Korony Kielce podejmuje prowadzenie.
Już dobrze.
Tak, dobrze?
Tak, już wracam.
Treningu?
Tak, już tydzień trenowałem z drużyną, także cieszę się.
A, to dobrze, to dobrze. Ostatnio pecha trochę było, co?
No, już bym chciał.
Bo to ta kontuzja tam, tamta.
Gwiazda, no.
Ciężko jest podsumować taki mecz.